Po tych słowach już żaden rolnik nie zagłosuje na Polskie Stronnictwo Ludowe. Marek Jakubiak odpalił prawdziwą bombę i ostro zaatakował zarówno ministra rolnictwa, z którego wprost zadrwił, a także całe ugrupowanie Kosiniaka-Kamysza, które dopuściło do destrukcji polskiego rolnictwa. Jakubiak był wściekły. Posłuchajcie!
Dopuszczono do zamordowania na naszych oczach rolnictwa polskiego. Rolnicy się buntują i co P S L wtedy robi? Ano rolników do więzienia wsadza. I taka jest rola dzisiaj P S L-u i tego nie zakrzyczycie. Tym razem nie dość, że każą mu czytać, to jeszcze musi gnojowice sprzątać. No.
Prosimy o łapkę w górę i udostępnienie, ponieważ nasze treści mają regularnie ucinane zasięgi. Dziękujemy, że jesteś z nami.
Jednym z wywiadów zostałem zapytany, czy przeczytałem w całości umowę z krajami Mercosur. Ta umowa liczy około trzech tysięcy stron. Tak jak powiedziałem, że skup- nie przeczytałem całej, skupiałem się na obszarze rolnictwa.
Szanowni Państwo, no i niestety to nie jest prawda. Ani jedna umowa, ani druga nie liczy trzech tysięcy stron. Bo umowy są dwie, pan minister cały czas mówi tylko o jednej, nie wiem dlaczego, no ale uparł się na jedną. Otóż żadna z tych umów nie ma trzech tysięcy stron. One rzeczywiście są dość obszerne, jeżeli się je liczy z, z załącznikami. Ale proszę sobie wyobrazić, że ta pierwsza, ta, która teraz od razu wejdzie w życie, ma e, około czterystu osiemdziesięciu stron. To już chyba jest w możli- takich możliwościach, żeby człowiek przeczytał. Tak mi się wydaje.
Nawet minister. No ja chcę powiedzieć, że trochę współczuję Krajewskiemu, dlatego że, że p, p, szczerze powiem,
Nie za interesem Polski.
Ja pani przewodniczącej współczuję, Krajewskiemu w ogóle.
że jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o Ministerstwo Rolnictwa, to jest, co by nie powiedzieć, no, prerogatywa pra, P S L-u. I proszę Państwa, no, po tym jak minister złożył papiery, to był jedyny kandydat, to był Krajewski. No tam już ławeczka się skończyła, nikt nie chciał być ministrem rolnictwa w tym rządzie. Więc myślę, że ma trudną chłop sytuację. Tym razem nie dość, że każą mu czytać, to jeszcze musi gnojowice sprzątać. No i tak naprawdę no, ciężko się połapać w tym wszystkim. No, bycie ministrem w tym rozdaniu jest bardzo trudne, naprawdę. <laughs> Od rana do nocy.
Ale panie pośle, przepraszam, pan ma też doświadczenie biznesowe. Może przenieśmy to też trochę na grunt biznesowy, bo w końcu to biznesu to dotyczy.
To w żaden sposób to, w żaden sposób to się nie mieści.
Jak to jest, że się umowę czyta po podpisaniu?
No nie, no to to jest...
Znaczy, kto taką procedurę w ogóle szykuje?
Panie redaktor, żeby to, żeby to zrozumieć, trzeba się z tego śmiać, bo to no, nie idzie zrozumieć tego logicznie.
Kabareciarze.
No. Jak się negocjuje umowę przed podpisaniem, a nie po podpisaniu.
Tu się negocjowało, żeby do niej nie dopuścić.
Natomiast, natomiast prawda jest taka, że P S L dzisiaj powstał, a nie, nie wiem, chyba z tydzień dopiero istnieje P S L.
To było najważniejsze.
A tą umowę się negocjuje dwadzieścia pięć lat. Wy jesteście w każdym Sejmie. Pytam się, co wy jako P S L żeście do tej pory robili w tej sprawie? No nic żeście nie robili. Natomiast prawda jest taka, że dopuszczono do zamordowania na naszych oczach rolnictwa polskiego. Rolnicy się buntują i co P S L wtedy robi? Ano rolników do więzienia wsadza. I taka jest rola dzisiaj P S L-u i tego nie zakrzyczycie, nie oszukacie ludzi, bo to gołym okiem widać. I nie chcę się tutaj ani e, e, znęcać nad nikim, ani też dokuczać za bardzo, bo po prostu rozumiem. No. Waszym jedynym rozwiązaniem jest wyjście z tej koalicji e, i rozpisanie nowych, nowych wyborów. No ale w tych wyborach, w tych e, może was nie być, chociaż nawet jak w sondażach mieliście dwa procent, to i tak do Sejmu żeście się dostawali, więc, więc tak, zawsze <laughs> taki był biorca i dawca i, i tyle.
Bo mieli dawcę.
Ale pan żal.
Natomiast co do, co do istoty całej umowy, proszę państwa, no faktem jest, że ona była non-stop utajniana. Bo tak naprawdę nikt nie miał dostępu. Dzięki Waldemarowi tutaj doszło do ujawnienia części tej umowy. Natomiast to jest kuriozalne, że ona nie była w zasadzie negocjowana z nikim. Że to jest tak, że to, dopóki Niemcy się za to nie brali, czyli proszę czytać do, do Urszuli von der Leyen, to ta umowa sobie wisiała międzykontynentalnie, chciano się dogadać. I tutaj ja nie widzę żadnych przeciwwskazań, żeby się dogadać, naprawdę.
I pan minister Czaputowicz, i pani Szydło ją przyspieszali, podpisywali.
Jeżeli to jest, jeżeli to jest zdrowo. Pani Jolu, ale ja rozumiem, że emocje grają rolę, ale skoro pani chce, żeby pani nie przeszkadzać, to trzeba nie przeszkadzać.
No taka jest prawda. To nie są emocje, to są fakty. No pan poseł mi nie przeszkadzał, więc
To co? To trzeba przeszkadzać, tak?
nie.
Nie, to panu posłowi właśnie pani przewodnicząca nie będzie przeszkadzać, będzie tylko
Ja za chyba, z, żeby z powodu przeszkadzania
Ale
przeszkadzać panu posłowi.
tego.
przeszkadza mi teraz. No.
Dobra, już nie... Przy...
To jest cały P S L.
Panie pośle,
Jedno robi, drugie mówi, trzecie yy, myśli, tak.
Myśli.
Negocjuje, a, a później nie czyta.
Ale nie wie, co wynegocjowało. No i teraz mamy sytuację taką, jaką mamy. No proszę państwa, ja bym sobie dał rękę uciąć, że gdyby Włochy, proszę państwa, gdyby Włochy były przeciwko tej umowie, to Polska byłaby za tą umową.
straszne to jest.
A kto by był winien? P S L by był winien. No na szczęście dla Donalda Tuska i jego takiego konfabulacyjnego traktowania polityki zdarzyło się, że Meloni pod wpływem Niemiec i tutaj, uwaga, zastanówcie się, dlaczego Włochy są tak zadłużone. Otóż Niemcy wykorzystali fakt zadłużenia Włoch. I dzisiaj Polskę się zadłuża na potęgę, żebyśmy mieli taką samą siłę sprawczą w Europarlamencie jak Włochy. Otóż przychodzi jakiś tam właśnie geszefciarz i mówi, no spróbuj tylko.
Tak, Europejski Bank Centralny, który szantażuje ich finansowo.
Tylko spróbuj. Więc o to, proszę państwa, chodzi w tym wszystkim. I teraz sytuacja jest taka, że skoro zdarzyło się, że pani Meloni poszła za tą umowę i za, jej ambasador zagłosował za, to natychmiast wykorzystano ten fakt, że ta umowa i tak, i tak wejdzie i polski rząd był przeciwko, wiedząc, Że nie wystarczy.
Panie pośle, prościej. Tusk protestuje tylko wtedy, kiedy jego protest nie ma znaczenia. Tak samo było w pakcie migracyjnym.
Tak, no to dobre. Dobre.
Jeżeli wie, że krzywdy nie zrobi danymi rozwiązaniami niemieckiemu, to protestuje co, co niemiara.
Tak.
A jeżeli miałby zaszkodzić, to wtedy nie ma takiej decyzji.
Tak, tak, tak. No ale teraz winny jest kto? Karol Nawrocki. No ja za Boga nie mogę zrozumieć, jak oni to wykombinowali. Ale proszę państwa, no skoro z Meloni się przywitał, skoro Meloni się uśmiechnęła, skoro przywitali się i bardzo dobra wizyta była polskiego prezydenta u premier rządu włoskiego, to znaczy, że skoro ona była za tą umową, to wina Nawrockiego. No ja za Boga tego jakoś nie mogę pojąć. To jest tak jak z tą umową, że trzeba negocjować ją po podpisaniu, no.
Ludzie, którzy od lat budują swoją partię na wizerunku wsi i rolnictwa, doprowadzają do jego zniszczenia, a Krajewski za swoje słowa, niekompetencje, a przede wszystkim lenistwo i pogardę dla zwykłych rolników powinien zostać zdymisjonowany natychmiast. Daj znać, co o tym sądzisz.